Dzień dobry, witam Was na kanale YouTube Fabryka Rowerów. Dzisiaj mam przyjemność poprowadzić krótki odcinek o tej niezwykłej kolekcji Madone SLR 9 generacji 8. O tym rowerze już nagrywaliśmy kilka odcinków. Ja Wam tylko przypomnę, że nie wierzyłem w to połączenie Emondy z Madonną. Jak dostaliśmy informację od Treka, że likwidują Emondę, natomiast naprawdę ten rower jest tak samo aerodynamiczny jak Madonka siódmej generacji i tak samo lekki jak Emonda. I udało się Trekowi to połączyć, do tego system IsoFlow, który tłumi drgania lepiej niż w siódmej generacji. Ten rower jest naprawdę mega kompaktowy, jest to rower uniwersalny dla osób ścigających się. To jest trend w światowym kolarstwie, żeby kolarz miał jeden rower na wyścigi po górach, na płaskie etapy, żeby nie zmieniał pozycji, żeby jak najmniej było zmian w sile pedałowania, czyli w tak zwanym BMR, rozkładzie masy ciała na rowerze. Jak widzicie, za mną cała kolekcja nowej Madonki SLR 9. W tym mamy kilka modeli Project One. Dlaczego te rowery w tej chwili u nas są? A mamy grudzień i ktoś by pomyślał, że się nic nie dzieje w sklepie rowerowym. Pamiętajcie, że okres jesienno-zimowy jest najlepszym okresem, zwłaszcza dla osób, którzy jeżdżą dużo i bardzo dużo, aby zbudować rower. Te rowery wszystkie, które tutaj są, są przygotowane dla naszych klientów. One były najpierw poprzedzone bike fittingiem, czyli doborem pozycji względem proporcji, dysproporcji ciała. Nasi magistrowie fizjoterapii dobrali te rowery względem danych klientów. Później te rowery do nas przyszły, myśmy je ustawiali lub niektóre jeszcze czekają na odbiór, będą ustawiane już dopieszczane, czyli tak jak tutaj już widać ucięta, w jednym jest ucięta rura sterowa, w innych jeszcze nie. Będą różne rodzaje pedał do nich zakładane. Natomiast do tego klient sobie dobiera komponenty wielkości tarcz, wielkości tarczy hamulcowych, tarczy z przodu, kaset, wysokość stożka, rodzaj opon, rodzaj siodła, szerokość siodła, długość mostka, szerokość mostka, a do tego, tak jak widzicie, wspaniałe kolory, które cieszą oko i tutaj po prostu ja się czuję jak w sklepie z zabawkami. Rzeciu wam tutaj nagra fajne przebitki. Co więcej mówić, te rowery można u nas oglądać, można sobie zaprojektować rower swoich marzeń. Podkreślam za każdym razem, że Project One to nie jest program malowania rowerów. To jest to również program malowania rowerów, natomiast jest to przede wszystkim program doboru rowerów względem waszych proporcji, dysproporcji, czyli przychodzi do was rower, nie musicie już później się męczyć z siodełkiem, że inne, z długością kierownicy, z szerokością kierownicy, z długością korby. To wszystko już macie przygotowane, a do tego dochodzi malowanie i tutaj uwierzcie mi, że znam klientów, którzy 2 miesiące wybierali kolor i byli podekscytowani do momentu, aż ten rower przyszedł dla nich. Także co, no jest to świetna zabawa i tak jak mówiłem jeszcze, powtórzę jeszcze raz, to jest najlepszy moment. Co fabryka rowerów robi zimą? My budujemy właśnie takie rowery. Te rowery już pewnie od lutego będą jeździć po chociażby Majorce czy w Denii. Te wyjazdy, które organizujemy dla Was, wyprawy w styczniu, w lutym, w marcu, a od marca będą się na nich kolarze amatorzy ścigać na Pucharach Świata w Polsce, w Pucharach Świata w Europie. No i co, no trudno mi cokolwiek powiedzieć, ja jestem po prostu, tak jak wam powiedziałem, w świetnym miejscu, w wymarzonym miejscu dla każdego fana kolarstwa i zapraszamy was do fabryki rowerów. I co? Jeżeli macie jakieś pytania, służymy wam pomocą, zbudujemy rower marzeń dla was. Dziękuję.